Dzień dobry. Witam na briefingu poświęconemu wspieraniu realizacji priorytetów polskiej prezydencji. Są dziś z nami pani Marta Cienkowska, podsekretarz stanu w Ministerstwie Kultury i Dziedzictwa Narodowego oraz pani Magdalena Sobkowiak-Czarnecka, podsekretarz stanu w pionie do spraw Unii Europejskiej.
Dzień dobry.
W pierwszej kolejności poproszę o zabranie głosu przez panią minister.
Dzień dobry, proszę Państwa. Dzisiaj spotykamy się po to, żeby powiedzieć Państwu tak naprawdę, jak wyglądają możliwości finansowania różnych inicjatyw oddolnych, ale nie tylko, w ramach polskiej prezydencji. Chcielibyśmy powiedzieć Państwu jako Ministerstwo Kultury o naszych priorytetach, które będziemy realizować w ramach polskiej prezydencji, czyli będzie to głównie wspieranie młodych twórców we wchodzeniu na rynek pracy. O tym będzie część naszych działań i naszych konferencji w ramach prezydencji. Będziemy rozmawiać o programie Kreatywna Europa, o wzmocnieniu wymiany międzykulturowej. Będziemy robić rewizję konkluzji prezydencji francuskiej w sprawie wzmocnienia wymiany międzykulturowej, ale te priorytety to nie wszystko.
Razem z panią minister Sobkowiak stworzyliśmy bardzo ciekawy program kulturalny prezydencji, o którym nie będziemy dzisiaj mówić, ale będziemy mówić o tym, w jaki sposób można, bo to jeszcze, rozumiem, będzie niespodzianka, która będzie Państwu przedstawiana w grudniu, ale będziemy dzisiaj mówić o tym, w jaki sposób organizacje pozarządowe, samorządowe instytucje kultury, nasze uczelnie artystyczne będą mogły się włączyć w obchody, w działania w ramach naszej prezydencji. I pierwszym takim programem, który jest skierowany właśnie do samorządowych instytucji kultury i organizacji pozarządowych, jest specjalny program Narodowego Centrum Kultury, który nazywa się Synergie. Witam pana wicedyrektora dzisiaj z nami, Narodowego Centrum Kultury. Jest to program, który oficjalnie wchodzi i wszystkie wydarzenia tego programu, które dostaną dofinansowanie, oficjalnie wchodzą do programu kulturalnego prezydencji. Będą realizowane między styczniem a czerwcem, tak jak nasza prezydencja. My będziemy finansować, proszę Państwa, w ramach tego programu inicjatywy oddolne, partnerskie, lokalne, które będą budować tożsamość wspólnot lokalnych, będą wspierać umiejętność współpracy ponadnarodowej. Bardzo chcielibyśmy, żeby w tym programie, do tego programu zgłaszały się inicjatywy, które będą propagować idee europejskie poprzez działania kulturalne w przestrzeniach wspólnych. Bardzo zależy nam na tym, żeby te wszystkie organizacje, które zgłoszą się do tego konkursu, proponowały nam wydarzenia, które będą realizować we współpracy właśnie z młodymi twórcami i także będą włączać się w działalność społeczności lokalnych. I teraz szczegóły a propos tego programu. Oczywiście wszystkie wydarzenia muszą się odbyć między 1 stycznia a 30 czerwca 2025. Wszystkie muszą być realizowane w partnerstwie międzynarodowym. I minimalna kwota takiego dofinansowania to będzie 25 tysięcy złotych, maksymalna to jest 100 tysięcy złotych, a dofinansowanie w ramach tego programu jest na poziomie aż 95%. Więc mamy tylko 5% wkładu własnego, natomiast alokacja jest całkiem znacząca, bo to jest 5 milionów złotych i program rusza już dzisiaj. W związku z tym naprawdę zachęcamy do wejścia na stronę internetową Narodowego Centrum Kultury i zapoznania się ze szczegółami tego programu. W tym programie mogą aplikować tylko i wyłącznie samorządowe instytucje kultury oraz organizacje pozarządowe. To jest bardzo ważne.
Za moment powiem o tym, jakie mamy jeszcze możliwości wsparcia inicjatyw w ramach prezydencji, ale ten program jest naszym programem kluczowym. Pani minister.
Szanowni Państwo, do początku polskiej prezydencji w Radzie Unii Europejskiej zostały 3 miesiące i bardzo się cieszę, bo dzisiaj jest pierwszy dzień, kiedy z tej fazy projektowania, rozmów w zaciszu gabinetów wychodzimy z projektami na zewnątrz i bardzo się cieszę, że to właśnie w Ministerstwie Kultury ogłaszamy pierwszą inicjatywę, program Synergie, z którego mogą skorzystać organizacje pozarządowe, jednostki samorządowe. To jest moment, kiedy prezydencja pomału rusza i bardzo nam zależało na tym, żeby to była prezydencja otwartości i dialogu, żeby to była prezydencja, która nie odbywa się tylko w wielkich, zamkniętych salach w Warszawie, ale żeby udział w polskiej prezydencji, która ma miejsce raz na 14 lat, bo to dopiero nasza druga prezydencja w Radzie Unii Europejskiej, żeby ten udział mieli wszyscy obywatele. W sumie te programy, do których zaprasza Ministerstwo Kultury, w których wziąć udział mogą organizacje z całego kraju, warte są prawie 30 milionów złotych. I od razu też chcę uspokoić tych, którzy będą pytali o budżet prezydencji. Te 5 milionów na program Synergie pochodzi właśnie z programu kulturalnego prezydencji, ale bardzo się cieszę z deklaracji pani minister Marty Cienkowskiej, która padła już na początku naszej współpracy, że resort kultury w swoich zasobach i w programach, które realizuje, poszuka dodatkowych środków na wydarzenia związane z prezydencją i to właśnie dzisiaj się dzieje. Także zachęcam, żeby już aplikować, bo zostały 3 miesiące do polskiej prezydencji i to jest naprawdę wyjątkowa przyjemność móc ogłaszać to, że pieniądze z budżetu trafią do tych, którzy mają często bardzo dobre pomysły, a brakuje im na to finansowania. Właśnie temu służy program Synergie. Stawiamy też na współpracę międzynarodową, a przede wszystkim na promocję młodych polskich artystów, którzy działają nie tylko w Warszawie, nie tylko w dużych ośrodkach miejskich, ale przede wszystkim w mniejszych społecznościach lokalnych i będą częścią polskiej prezydencji w Radzie Unii Europejskiej.
To prawda, rzeczywiście to zejście do mniejszych miejscowości, nawet na tereny wiejskie, jest dla nas kluczowe. Chcemy, żeby polską prezydencję celebrowały nie tylko wielkie instytucje w dużych miastach, ale właśnie te nawet w najmniejszych miejscowościach, żeby każdy z nas usłyszał i uczestniczył w tym, co będziemy celebrować przez 6 miesięcy. I teraz jeszcze 3 ważne informacje, dlatego że poza programem Synergie Ministerstwo Kultury zdecydowało się na to, żeby wprowadzić priorytety prezydencji do 3 programów ministra, które już istnieją. Pierwszy z nich jest to program edukacji artystycznej. W programie edukacji artystycznej mogą również aplikować, do niego mogą również aplikować samorządowe instytucje kultury, ale także szkoły, szkoły artystyczne i uczelnie artystyczne. Bardzo mocno liczymy na zaangażowanie tych instytucji w prezydencji, dlatego że właśnie wpisują się, ich działalność codzienna wpisuje się idealnie w nasze priorytety prezydencji. Drugi program to jest program dla samorządowych instytucji kultury, organizacji pozarządowych, ale także jednoosobowych działalności gospodarczych. I jest to program promocji polskiej kultury za granicą, czyli projekty partnerstwa. Więc poza programem kulturalnym, który będziemy realizować za granicą, który jest oficjalnym programem polskiej prezydencji, będziemy realizować programy w partnerstwie dzięki właśnie udziałowi naszych beneficjentów. Zachęcamy, ten program również startuje dzisiaj. I ostatni program dedykowany naszym instytucjom kultury, naszym instytucjom kultury, które są pod nadzorem ministra. Jest to program Kultura Inspirująca. To również jest program współpracy ponadnarodowej, międzynarodowej, również program partnerski i program realizacji działań za granicą. My w tym momencie w polskiej prezydencji obejmujemy działania kulturalne w około 20 krajach na świecie. Tam będziemy realizować swoje działania i projekty kulturalne w ramach polskiej prezydencji. Chcemy, żeby było ich więcej. W związku z tym to są kolejne środki dla naszych instytucji kultury, żeby realizować te programy. Więc podsumowując, 4 programy, prawie 30 milionów złotych.
Tak jest.
Wszystkie startują dzisiaj i teraz bardzo ważna rzecz. Musimy się spiąć. Mamy miesiąc na składanie wniosków o dofinansowanie. Bo nasi beneficjenci są przyzwyczajeni do tego, nasi wnioskodawcy są przyzwyczajeni do tego, że koniec aplikacji to jest koniec listopada. Nie. Musimy teraz, w związku z tym, że prezydencja już tuż, tuż za rogiem, wnioski o dofinansowanie składamy przez najbliższy miesiąc. Chcemy, żebyście Państwo mieli wyniki jeszcze w tym roku. I to chyba tyle z mojej strony. Nie wiem, czy są jakieś pytania.
Pytania, tak?
Przechodzimy do fazy pytań. Czy ktoś z Państwa chciałby zadać pytanie? Zachęcamy, to jest ten moment.
No to w takim razie zachęcamy do składania wniosków i udziału w polskiej prezydencji.
Absolutnie. Zależy nam na tym, żeby ta prezydencja była tak włączająca, jak jest to możliwe.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy.
Bardzo Wam dziękujemy.